Spotkanie z fanami, a później scena. A teraz ręce w górę i oklaski dla Daniela Ricciardo. Wspaniale, że do nas wróciłeś.
Thanks.
Dzięki. Powiedz, jaka jest twoja rola?
Yep. Um, I'm preparing all of Max and Checo's meals.
Przygotowuję posiłki Maxa i Checo.
Um, what else? Yeah.
Co jeszcze? Wspaniale. Wiemy, że jesteś zajęty.
<laughs> I'm not really.
Nie bardzo.
It's gonna be strange for Daniel to come back into the paddock without a race seat.
Daniel będzie się dziwnie czuł w padoku jako kierowca rezerwowy.
He's there just to do interviews and smile and be Daniel Ricciardo.
Ma jedynie udzielać wywiadów, uśmiechać się i być sobą.
You know, put the mask on, do the functions, and keep the crowds happy.
Przywdziać maskę, chodzić na spotkania i zadowalać fanów.
I'm sure that stings.
Musi boleć.
Going to races, there's certainly still like that competitor in me, that fire is still there, so it was tough.
Chodzę na wyścigi. Ale jest ciężko, bo lubię rywalizację i mam w sobie zapał.
I haven't forgot how to drive.
Nadal umiem jeździć.
Where's the seat gonna come from?
Jak odzyskasz fotel?
No idea.
Nie mam pojęcia.
<laughs>